Był i go nie ma. Głaskałam jego ciepłą dłoń, a teraz dotykam zimnej trumny. Ten cały pogrzeb. Ci wszyscy ludzie w moim domu! Niby tęsknią, a to jego naprawdę pokrzywdził los. Może ja mogłam coś zrobić. Moje dziecko, mój biedny Mateusz.
Ja nie powinnam tak o nim myśleć, to niegrzeczne i naprawdę niemoralne, ale ja chyba nie umiem inaczej. Cały czas mam w głowie, jak pomagałam mu. Jak rozmawialiśmy do późnych godzin, a on płakał w moje ramię, dopóki nie znaleźliśmy wspólnego rozwiązania. Problem w tym, że kiedy to ja potrzebowałam pomocy, wsparcia, pomocnej ręki, on tylko poklepał mnie w ramię, powiedział, że będzie dobrze i wziął pieniądze na ostatnią działkę.
Dzień dobry. Czy dodzwoniłam się do kancelarii notarialnej? Tak, ja w sprawie podziału spadku. Tak, pana Mateusza. Czy mogłabym umówić się na spotkanie? W piątek o 15:00. Dobrze, dobrze, do zobaczenia.
Moje szczere kondolencje.
Jakie ładne ubrania. Szkoda, że nie mój rozmiar.
Spokojnie. Chodź do mnie. Nic ci się nie stanie. Chodź.
Ty się sprężyć. Nie.
Co ty robisz?
Co robię?
Zostaw go!
Trafiłam do piekła.
Nie!
Jak ci poszedł ten egzamin?
Jaki
On idzie do
Wiesz co,
nie?
nieba!
ciężko. Znaczy, trójkę dostałam i to dobrze, ale...
Na Belzebuba! Idzie ze mną!
Belzebub ci to nie pomoże, prędzej Boga wzywać!
Zdecydowanie najlepiej.
Gwiazdo zaranna, pomóż mi! Nie wytrzymam z tym
A ty jak tam z tym?
A więcej Bezopnienia?
aniołem. Nie!
Znowu pijany.
On ma jeszcze sprawę do załatwienia tam. Idzie do nieba!
Z nim to już nie warto dyskutować nawet.
On sprawy? On nie żyje!
Wiem, żyję z nim 20 lat.
Daj mu ostatnią szansę.
Dobra.
Jezu, znowu zasnął.
Ostatnią. Ostatnią. Ostatnią.
Wujku, gdzie jest Mateusz?
Nie martw się. Na pewno patrzy teraz na nas z góry. Nie chciałby zobaczyć, jak płaczesz.
Pamiętam, jak zawsze mocno mnie przytulał. Ja zawsze mogłam na niego liczyć. W trudnych chwilach wspierał mnie, wstawiał się za mną. Nie pozwolił nikomu mnie skrzywdzić. Kochał mnie jak młodszą siostrę. Chciałabym, żeby teraz tu był i żeby znowu tak mocno mnie przytulił.
Chodź do mnie. Idziemy. Idziemy! Szybciej!
Zostaw go, przecież widać, że to jeszcze nie koniec.
Jaki koniec? Jaki nie koniec?
Powiedz mi, przebranżowiliście się w końcu, czy nie?
Cały czas będziesz walczyć, tak?
Wiesz co, dalej jestem w reklamie, ale naprawdę interesuje Stwierdziłam, że muszę rozwinąć kwalifikacje.
Widzisz, co teraz by się już poddał, ale nie! On jest mój, mój!
Ogarnij się, zawsze spokoju.
Nie, tragedia, naprawdę.
On idzie do
Idzie do mnie!
Jakaś praca ostatnio to coś umie na zresztą.
nieba.
Piekła idzie!
Nie!
Do nieba może jego gnój pójść!
Twoją sprzedaję w Żabce, nie ma innej opcji.
Gnój to sobie możesz wziąć.
Najlepiej zarobisz w sumie, jak pójdziesz do fryzjerki albo gdzieś.
Wy macie wziąć, nie ja! Za anioł! Jest!
No.
Na Boga!
<laughs> Zamiast pójść za.
O, Boga wzywasz, gratuluję.
Nie wytrzymam z tym aniołem.
Nikt ci nie każe, możesz wracać do piekła.
Muszę bluźnić! Ostatnia szansa! Ostatnia!
To był taki dobry człowiek. Zawsze dzień dobry powiedział, zakupy poniósł. A teraz? Teraz już go nie ma. Co za wielka, ale to wielka strata.
Pieprzony kłamca! Dzisiaj wszyscy Mateusz to był taki, sraki i owaki! A jaki piękny, a jaki wspaniały! Szkoda tylko, że nikt nie pamięta dziś o jego bójkach, zdradach i pieprzonych szerokich źrenicach. No jasne. Nikt nie chce pamiętać tego, co niewygodne. On też nie chciał tego pamiętać. Wypierał to z siebie i ze mnie. A ja mu głupio wierzyłam. Przez tyle lat dałam się nabierać na nasze wspólne, lepsze jutro. A wystarczyło, że wstrętny zaczął grać. Wystarczyło, że zaczął uderzać palcami w jakieś czarno-białe klawisze, żebym znów to poczuła. To ciepło? To pozorne zrozumienie? Tą bliskość i tą jedność. To wystarczyło, żeby przywołać to całe początkowe piękno i skłonić mnie do ponownego powiedzenia wybaczam ci. Miał problemy, ale nie chciał z nimi walczyć. I czy to go w ogóle usprawiedliwia? Teraz siedzę w tym domu pełnym zakłamania i zatuszowania tego, co prawdziwe, dając wsparcie oczywiście innym. Sama go do cholery potrzebując.
Łza do łzy, łza do łzy. Dzisiaj ogień, jutro dym. Łza do łzy, łza do łzy. Czym ja jestem, byłeś ty. Patrz i płacz, każdy smutek. Jesteś nocą, a ja jutrem.
Czym ty jesteś, ja byłem. Czym ja jestem, ty będziesz.
Chodź tu. To już koniec twojej wędrówki.
Nie.
Tak!
Nie, nie, proszę!
Nie stawiaj się!
Nie! Nie!
Idziemy!
Nie, nie!
Do piekła! Piekła prosto!
Błagam, nie!
Prosta droga do piekła i koniec!
Nie, proszę, nie! Błagam, nie! Jeszcze nie teraz, nie!
Tak.